A Bartosza u mnie chodzą Bartosza. Ach, jaka była przewijeczka, proszę Państwa. Piękna. No idę, muszę wyjść indziej. Moje poszły w ogóle gdzie indziej. W drugą stronę. No tak jak jego przyszły tu, to moje poszły tam do trzeciego sąsiada. O, jest mój <laughs> Andrzej, a moje tutaj są. To na pewno nie będzie ścinki. Andrzej nie penia strzału. Idzie do ściny. No jak? No jak nie jak tak? No. Andrzej to kozak. Ale odciął. I się opuszcza. Nie daj Boże, żeby usiadły do mnie. <laughs> Kto im jeść da? A to pan Kruk sobie leci. Poszedł nad Bartka. A moje sobie tutaj chodzą. Też nad domkiem. Już przyszły. Ręka zmarzła. O, już nad Bartkiem.